Witam, witam. Poszukiwacz skarbów staroci i antyku się kłania. Danek. Dzisiaj jesteśmy w Górach Sowich. Jest godzina siódma rano. Dnia trzeciego września, siódma rano. Przyjechaliśmy w Góry Sowie na grzyby. Pokazały się prawdziwki. Ostatnio jak byłem, to nic nie było. Teraz ludzie noszą jak szaleni. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć. No i standardowo włączymy się przy pierwszym grzybie. Zapraszam do oglądania mojego filmiku. No i z drogi skręcamy do lasu i zaczynamy tą nierówną walkę z grzybami. Zobaczymy, co będzie. Jeszcze powiem, że siódma rano, jest czternaście stopni, pogoda ładna. Tu widać, coś kopał. Ewidentnie ślady kopania. Ktoś kopał i nie zakopał dziury. Wchodzimy i szukamy. Mamy pierwszego kozaka. Sobie rośnie. Kozak. Zaraz koło kozaka są dwa małe maślaki. Jeden, drugi. Dwa małe maślaki. Na razie prawdziwka brak. No i wreszcie mamy pierwszego prawdziwka. Obgryziony, bo obgryziony, ale pierwszy w tym lesie. Prawdziwek. Obgryziony, bo obgryziony, ale zdrowiutki. Już go podnosimy.
Może już coś się zacznie z prawdziwkami. Dopiero pierwszy. No. Jest pierwszy. Pierwszy prawdziwek. Obgryziony, bo obgryziony, ale zdrowiutki. Tadam, prawdziwek. Prawdziwy prawdziwek, jojo. Tadam, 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 dum, dum. I tu następne się wyłania. Prawdziwek. Proszę Państwa. Tadam, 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 dum, dum. Jest, jest. Trafił się pierwszy podgrzybek. Kurde, wleciała mu noga. Podgrzybek. Następny mały prawdziwek. Dwie godziny za nami. I niestety grzybów mało. Coś ten teren słaby w grzyby. I następny prawdziwek. Zaraz będziemy go podejmować. Schował się.
Bardzo ładny. Dwa prawdziwki. Jeden, drugi mały. Mama z synem, a mama z córką. Tutaj na dole też chodzi dwóch grzybiarzy. Też mają mało grzybów. Mówią, że dopiero grzyby zaczynają się. Jeden. Drugi.
I myk do torby. Dziewiąty prawdziwek. Mały prawdziwek. Dziesiąty. Czaszka, jak się nie mylę, dzika. Tam była czaszka. Tu racica od dzika. Racica od dzika. Następny prawdziwek. Prawdziwy, prawdziwek. A panie. Pany będzie łupany. Będzie podejmowany i brany. I myk do torby. Już któryś z kolei. Dopiero grzyby się pokazują. Za tydzień będzie lepiej. Było mało deszczy. Będzie coraz lepiej z grzybami, panie. Zajączek. Podgrzybek.
Kania, sowa. I już będzie i myk, będzie do jajka. Z daleka widać następna kania, sowa. Jeszcze nie rozwinięta. Już na sam, już na sam koniec, prawie na zejście. Następny prawdziwek. I przy samej końcówce jeszcze prawdziwek wyszedł. I myk do, i myk do torby. Tu był jeden, a tu u góry myk mały prawdziweczek. I zaraz go podejmujemy. Już skończyliśmy zbieranie grzybów. Teraz przyszedł czas na podsumowanie. Dużo grzybów nie było, to dopiero początki. Zaczynamy od prawdziwków. szesnaście prawdziwków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście prawdziwków. Dwa podgrzybki. Trzy sowy, kanie. Jeden kozak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć zajączków. Zajączków było dużo, nie zbierali, nie zbierałem. Dużo też było maślaków, też nie zbierałem. Wziąłem tylko parę sztuk. I maślaki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem sztuk maślaków. Tak wygląda dzisiejszy zbiór mój grzybów w Górach Sowich. Zapraszam na jutrzejszy mój odcinek. Jutro jest czwartego września, pierwsza niedziela miesiąca, giełda w Świdnicy. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu.